Miałem okropny dzień, okej? Miałem bardzo marny dzień i nie nadążam ze wszystkim, co muszę zrobić na Nowe Horyzonty. Jakieś dzieci się drą obok, nie mogłem nakręcić w pracy. Psa zamknąłem przed chwilą i jak tylko wróciłem tutaj, ktoś włączył kosiarkę, którą prawdopodobnie teraz słyszycie za mną. I okej, mam to gdzieś. To jest to, jak to zostaje. Więc dzisiejszy ekspres będzie poświęcony pozytywnemu myśleniu. Spróbujemy, mimo słabej pogody, mimo złego samopoczucia, szeroki uśmiech na twarz, jedziemy. Mamy aż dwie listy premier, jedną na ten, a drugą na ten za tydzień, bo za tydzień nie ma ekspresu, więc spróbujemy znaleźć coś pozytywnego do powiedzenia na temat każdego z tych filmów. Do tego mamy recenzję Ghostbusters nowych, na którą też mam dość pozytywną opinię, więc tutaj nawet nie będę musiał szukać. No i może znajdziemy jakiś pozytywny komentarz. Co wchodzi od jutra do kin? Zapraszam na magiczną podróż do świata kina. Ja oglądałem już Chevalier i muszę wam powiedzieć, że nie muszę niczego w internecie szukać pozytywnego na temat tego filmu, bo go widziałem i bardzo polecam. To jest o kilku kolesiach, którzy siedzą na łódce i wymyślają sobie konkurencję, żeby sprawdzić, który z nich jest najlepszy. Moją recenzję możecie znaleźć, w opisie macie link do niej w formie pisemnej. Super grecka nowa fala. Poza tym w kinach studyjnych jeszcze dokument z Chile, Perłowy guzik. Kamera uchwyca tam absolutne piękno chilijskiego wybrzeża, chociaż znajduje się też miejsce na zacięcie historyczne. W studyjnych, ale nie tylko, wychodzi Neon Demon, czyli najnowszy film Refna, tego gościa od Drive, na pewno kojarzycie. Co prawda zbiera dość mieszane opinie, ale to jest najlepszy rodzaj tych mieszanych opinii, gdzie są bardzo negatywne i bardzo pozytywne, więc warto się wybrać i przekonać się i wyrobić sobie własną opinię na ten temat. A już w ogóle dość pozytywny odbiór dostał najnowszy Star Trek, więc to już jest trzeci film pod rząd, czyli wszystkie trzy z rebootu zdobywały pozytywne recenzje od krytyków. Czy to nie jest dobra informacja? 183 metry strachu może są nie dla każdego, ale dla fanów jakiegoś takiego bardziej kameralnego kina klasy B odrobinę może być czymś ciekawym. Ja lubię kino kameralne. Tutaj mamy kobieta kontra rekin i dzieląca ją od brzegu odległość, więc może i ja jestem zainteresowany. A fanów horrorów o nawiedzeniach może ucieszyć, że wchodzą Kiedy gasną światła, czyli kolejny horror o nawiedzeniach. Tych nigdy zbyt wiele. Jude Law, Colin Firth i Nicole Kidman występują w Geniuszu, czyli w biograficznym filmie o Thomasie Wolfie i jego wydawcy. Podobno bardzo dużo braterskiej bro energii. No i obsada też nie w kaszę dmuchał. Kobiety bez wstydu to polska komedia romantyczna. Na pewno dużo pieniędzy wpłynie do Polskiego Instytutu Sztuki Filmowej z biletów, bo te filmy bardzo dobrze się sprzedają. No i zostają super auta 3D pod tytuł Warto, żeby jechać szybko. Samochody na pewno są bardzo szybkie.
Okej, oryginalni pogromcy duchów nigdy nie byli dla mnie wielkim obiektem kultu. Szczerze oglądałem ich parę razy i za każdym razem odrobinę wylatywały mi z głowy. Co prawda pamiętałem te wszystkie ikoniczne elementy, które stały się jakby częścią popkultury, ale sam film, jego fabuła i jego ciąg nigdy nie był dla mnie specjalnie oryginalny. Zostało mi po prostu w głowie jako, o, tam gdzie jest ten piankowy olbrzym i Bill Murray był dość śmieszny. Dlatego jak ja patrzę na tę całą aferę i rozdzieranie szat, rujnujecie nasz popkulturowy zakątek jak śmieć, no to ja pozostawałem dość obojętny. Trailer powiedział mi w sumie tyle, że nie mam co się spodziewać czegoś ciekawego, czegoś wartego uwagi. No i okazało się, że się pomyliłem. To znaczy może dlatego, że miałem niskie oczekiwania, tak bardzo Ghostbusters mi się spodobali. Naturalnie fabuła filmu, no to jest zwyczajna powtórka z rozrywki. Nie ma tu zbyt wiele nowych, oryginalnych elementów. Ale kurczę, nowi pogromcy duchów stoją naprawdę dumnie z zadartą głową dzięki swojej nowej ekipie. Film jest rozegrany tonalnie w jakimś przyjemnym miejscu, gdzieś między szeroką komedią, a czymś bardziej stonowanym, z czymś bardziej murajowym. Stąd bohaterki dzięki temu to nie tylko maszynki do żartów, ale też ciekawe postacie, co prawda może nie do końca ludzie, ale postacie. Zwłaszcza Kate McKinnon zasługuje na uwagę za swoją wybitną kreację. Jeżeli jedna rzecz zostanie zapamiętana z tego filmu, z tego letniego blockbustera, to właśnie jej rola jako tej najbardziej szalonej. I ona to robi coś naturalnego, coś, gdzie ona nadal znajduje się jakby na tej samej płaszczyźnie myślowej, co cała reszta ludzi, ale jednak jest gdzieś, nawet kiedy mówi normalny tekst, to czujesz, że ona gdzieś znajduje się na jakimś innym podłożu stanu. Humor też nigdy nie jest chamski, ani nieuprzejmy. Reżyser Paul Feig <laughs> nie wiem, jak go się czyta. Dużo chętniej sięga po taki głupawy humor, co zresztą już widać było w jego poprzednich produkcjach. I to bardzo pasuje do Ghostbusters. I wszystko to jest dość niewinne, choć niektóre żarty, oczywiście te właśnie bardziej rubaszne, lądują wyjątkowo niepasująco do całej reszty filmu. Gościnnie zobaczycie też na ekranie wszystkich trzech żyjących pogromców duchów oraz Sigourney Weaver. Acz nowa produkcja to reset, oni nie występują w swoich poprzednich rolach, tylko jako zupełnie nowe postacie. No i trzeba przyznać, że są odrobinę takim niczym po prostu. O, zobaczcie, to jest ta twarz, którą znacie z poprzedniej rzeczy i nawet nie mają specjalnie śmiesznych rzeczy. Znaczy, zwłaszcza Bill Murray dostaje kompletnie co? To jest to? To jest depresja. Film faktycznie nie dałby rady utrzymać uwagi fabułą, ani nawet, nie wiem, gęstością fantastycznych żartów. To, co buduje ten film, to jest właśnie ta ekipa, więc jeżeli jesteście w stanie ją kupić, te aktorki i to, jak działa ta mechanika między nimi i to, jak wspaniale ich się ogląda wszystkie razem na ekranie, No to wtedy kupicie ten film, a jak nie, to nie. Ja absolutnie kupiłem. To jest pierwszy raz w kinie rozrywkowym od dawna, kiedy miałem okazję obejrzeć jakiś taki fajny, zgrany zespół, że jest kilka postaci razem. I mogę się mylić, ale wydaje mi się, że to właśnie czyniło także oryginał najbardziej satysfakcjonującym. Ode mnie 3,5 gwiazdeczki, duszka, nie wiem, co tam chcecie. Z uśmiechem przez życie na 5. Poprzednio mówiłem o Nowych Horyzontach, więc część z was zareagowała. Oto dwie najciekawsze wypowiedzi, może nie najciekawsze, dwie odpowiedzi, które wybrałem. 6 godzin? Przecież na tegorocznych Nowych Horyzontach będzie też nowy film Lawy Diaza, Kołysanka do bolesnej tajemnicy, trwający przeszło 8 godzin i bynajmniej nie będzie to żurnal fotograficzny. Swoją drogą uwiódł mnie jego poprzedni film puszczany na Horyzontach rok temu, dlatego skuszę się także na ten. Odważnym polecam, jak dopasujecie się do rytmu, poczucie czasu kompletnie się rozmywa, a jak Dem wspomniał, tego typu rzeczy nigdzie indziej się nie zobaczy, przynajmniej w kinie. Spoko, no nadal nie czuję się gotowy, ale być może, być może. Duch Roju? Ło, w kinie! Ale nagle zazdroszczę. Obok Fanny i Aleksander najlepszy film w tym temacie i najbardziej magiczny film, jaki widziałem. Niesamowite zrozumienie dziecięcej wrażliwości i perspektywy. Jeśli polubisz, polecam sprawdzić Kręgosłup Diabła, bo to film bardzo zainspirowany Duchem Roju i też jest świetny, być może najlepszy w karierze Del Toro. Nie widziałem, być może obczaję, wielkie dzięki, ale najpierw Duch Roju. I jeżeli oglądacie te słowa, no to ja już jestem w tej chwili na festiwalu, chyba że oglądacie gdzieś w październiku, dlatego że dopiero teraz odkryliście Ekspres. Witajcie jesienią. Nie wychodźcie tak jak ja jestem teraz na krótki rękaw, to było kręcone latem. A co to jest? Druga lista premier? Tak, no przecież mówiłem, co mnie nie słuchacie? Jestem taki, już i tak miałem spieprzony dzień i jeszcze musicie mi... Teraz sprawdzamy, co wchodzi do kin 29 lipca, dlatego że mnie nie będzie i wracamy dopiero w sierpniu. No i kontynuując tradycję mówienia pozytywnie o filmach w tym odcinku, więc pozytywnie, come on. Nakręcił Krucjatę Bourne'a, nakręcił Ultimatum Bourne'a i teraz po przerwie powraca nakręcić Jason Bourne'a. Uznana seria filmów sensacyjnych wchodzi z kolejną częścią i fanów serii na pewno ucieszy, że powraca weteran za stery. O Zjednoczonych Stanach Miłości Tomasza Wasilewskiego już było dużo pozytywnego szumu i pewnie uda mi się go obejrzeć na Nowych Horyzontach, więc pamiętajcie, żeby zajrzeć na Facebook Kinowego Ekspresu, bo pewnie pojawi się tam jakaś moja recenzja przed jego oficjalną premierą. Ten film już zgarnął statuetkę na festiwalu filmowym Berlinale. A może to się czyta Berlinale? Wróble zaś to skandynawski zwycięzca festiwalu w San Sebastian. Jeśli wolicie jednak popatrzeć na Monikę Bellucci, to możecie się zdecydować na Noc w Ville Marie. I to też prawdopodobnie źle przeczytałem, a co? A jeśli chodzi o kolejną epokę lodowcową, no to tak, to krytycznie dostała zjebki, ale to nie jest pozytywna rzecz, więc jeżeli pójdziecie na epokę lodowcową, Nową, no to dzieci nie dostaną udaru albo nie zmarzną, w zależności od tego, jaka jest pogoda, nie zmokną. Film jest bardzo kolorowy i zawiera wiele znajomych postaci. Wiecie, co jeszcze jest znajome? Ta muzyczka z Pilot Wings, ona oznacza, że już jest koniec naszego programu. Więc do zobaczenia za 2 tygodnie i pamiętajcie, zabrzmiało jak kuchcik dem, nie jest kuchcik dem. W każdym razie pamiętajcie, żeby śledzić Facebook Ekspresu, dlatego że tam będę prawdopodobnie pisał coś od czasu do czasu podczas horyzontów. Możecie także śledzić Facebooka Demlandu. Co, korona ci z głowy spadnie, jak pośledzisz dwie moje strony na Facebooku? Tam, że komiksy wrzucam także, więc możesz sobie przeczytać mój komiks. Wielkie dzięki za słuchanie i za moje dziwne stany emocjonalne w tej chwili. Trzymajcie się i no, życzcie mi miłych wakacji i życzę wam też dobrego czasu.